Witam ponownie. Dziś pokażę jeszcze, jak wykonać taką ażurową bazę do kartki. Zaczniemy od wykonania ze właśnie tej rybiej łuski. Wszystkie pliki dostępne są w Canvas Workspace. W zakładce po lewej stronie wybieramy podzakładkę z szablonami. Następnie zjeżdżamy praktycznie prawie że na dół i jest tutaj taki wachlarzyk. Na razie sobie zmienimy wielkość z edycji, czyli z prawej strony druga zakładka i przykładowo damy 62 mm, tak? I żeby wykonać taką rybią łuskę, kopiujemy wzór. Sobie po dwie kopie potrzebne nam będą. I tak. Wyśrodkujemy to sobie centralnie, czyli w drugiej zakładce edycji centralnie pionowo. I następnie zaznaczamy sobie odległość 5 mm i wertykalnie nam rozłoży jeden pod drugim. To jest pierwsza. I grupujemy to od razu, te dwa pliki. Następnie bierzemy kolejne dwa pliki i dajemy 12 mm. To trzeba dostosować pod wielkość, bo jak weźmiemy inną wielkość, to już będzie inny rozstaw tych elementów. I zaznaczamy 12 mm i poziomo. I również centrujemy, ale tym razem poziomo. I grupujemy. Zaznaczamy te dwa pliki i zaznaczamy centrum, centralizacja poziomo i pionowo. I w ten sposób mamy, że tak powiem, pierwszą część rybiej łuski. Zgrupujemy to. Oczywiście pozbędziemy się od razu tych podgrup, bo przy większej ilości może nam to zmulić program. I również powielamy to po dwa pliki. I również wchodzimy w edycję i sobie wyśrodkujemy to pionowo. I odległość pomiędzy pionowymi elementami wynosiła 5 mm. I grupujemy to.
Następnie również poziomo centrujemy i odległość pozioma było 12 mm. I zaznaczamy, że odległość 12 mm. Grupujemy te dwa elementy i bierzemy sobie wszystkie cztery elementy, po dwa zgrupowane, i centrujemy je sobie pionowo i poziomo. Również to grupujemy, usuwając od razu też podgrupy. Będzie nam po prostu później wygodniej, nie będziemy musieli się martwić tym. Przy zgrupowaniu powyżej trzech grup już po prostu program nam odrzuca tą opcję. Dlatego zaznaczamy wszystko, żeby było w jednym pliku, że tak powiem. Kopiujemy to sobie ponownie i tak samo. Dwa elementy zaznaczamy. Odległość pionowa była 5 mm i również centrujemy to pionowo. I grupujemy. Drugą część tak samo jak poprzednie robimy. Centrujemy poziomo. Tu była odległość 12 mm. Również grupujemy. Zaznaczamy wszystkie te elementy i centrujemy i pionowo i poziomo. I grupujemy. Zmniejszamy to sobie. Oczywiście można tak w nieskończoność w cudzysłowie robić. Wtedy będzie wzór rybiej łuski drobniejszy. Następnie wybieramy elementy, kwadraty. Będą nam potrzebne dwa kwadraty, ponownie jak w poprzednich elementach, co wykonywaliśmy. Jeden ma mieć 15 mm. Również wchodzimy w edycję. Wielkość 15 mm, czyli 100, znaczy 15 cm, 150 mm. Ponownie 140 mm. I tak jak w pozostałych elementach wyśrodkujemy to poziomo i pionowo. Następnie bierzemy wyłączenie środka, czyli tego mniejszego kwadracika naciskamy i po prostu nam zostanie sama ramka. Usuwamy ten kwadracik jeden, ten mniejszy i sobie, żeby było bardziej widoczne, w pierwszej zakładce po prawej stronie wylewamy farbę, takie wiadereczko z farbą jest. I sobie zaznaczamy kolorek, tak?
Następnie dopasowujemy sobie tą rybią łuskę do naszych potrzeb, tak? Tak, żeby po prostu nam się pokładało. Żeby było mniej więcej równo każdy element, to tak samo jak w poprzednich elementach centrujemy poziomo i centrujemy pionowo. I mamy ładnie, równomiernie rozłożoną łuskę. Następnie, mając zaznaczone tą ramkę i te elementy, wybieramy sobie, i teraz, żebym się nie pomyliła, a przepraszam, jeszcze o czymś zapomniałam. Ponownie wybiorę jeszcze raz kwadrat i to będzie ten większy, 150 mm. Dlaczego? Zaraz wytłumaczę. Wybieram w edycji, zmieniam rozmiar na 150 mm. Dlaczego? To jest bardzo ważna opcja, bo wtedy te wszystkie elementy, które są tutaj, one będą wycięte. Nie będziemy po prostu musieli usuwać tego. Czyli po prostu zaznaczamy tą opcję, tą z wycięciem. Ten cały kwadracik i to pozostałe. Już tłumaczę dlaczego. Bo nam zostaje sam pusty obrys z elementami. Nie musimy się martwić, że tak powiem, że nam to zostanie. Zaznaczamy sobie i po prostu te elementy nam są już zbędne. Usuwamy je. Potrzebne będą te dwa elementy. Ta rameczka i ta wycięta, że tak powiem, łuska. Teraz ponownie to centrujemy poziomo i pionowo i robimy po prostu scalanie. I już mamy wyciętą taką ażurkową ramkę. Bierzemy sobie też to zakolorujemy w pierwszym w pędzelek, zakładka po prawej stronie i wylewamy farbę na to. I mamy już przygotowaną rybią łuskę. Już to jest baza do... można praktycznie poszaleć na tym. Teraz będziemy wprowadzać serce, czyli również wchodzimy w wzory, zjeżdżamy niżej w pierwszej podzakładce i wybieramy sobie serducho. Obracamy je i dostosowujemy wielkość do naszych potrzeb.
Rozciągamy i robimy scalanie. W drugiej zakładce z prawej strony jest scalanie. Oj, nie, nie wyszło. Zaznaczamy te dwa elementy i scalamy. No, co się dzieje? Nie chcę. O, poszło. I mamy, że tak powiem, serduszko. Nawet sobie możemy je trochę zmienić, bo i tak ono będzie się trzymać na tych elementach. I jeszcze raz sobie scalimy. O. I mamy takie serduszko. Następnie, żeby wykonać mniejsze serduszko, również wybieramy serce. Dlaczego nie robię obwodu wewnętrznego? Gdyż serduszko po prostu traci kształt. Takie jest moje zdanie. Wybieram sobie serduszko. Oczywiście można też inne, jak kto woli. Obracamy sobie, dopasowujemy i robimy sobie wyłączenie. Usuwamy to i zostaje nam cała pusta ramka. Jak zrobić napis? Standardowo wybieramy opcję tekstu, klikamy, piszemy kochanej. Ta czcionka jest taka dosyć nieciekawa, więc wybierzmy sobie na przykład, tak jak u mnie to była ta Liverpool. I widzimy, odległości są dosyć takie duże. Zmniejszamy Ale widzimy, że J tak się nam dosyć nieładnie pokrywa. To możemy sobie zrobić w ten sposób, że usuwamy sobie to J i również klikając w tekst piszemy sobie samo J i dostawiamy. Tak jak ja to nieraz robię. Nawet możemy sobie trochę, że tak powiem, rozszerzyć i sobie zgrupujmy to od razu. Co tu jeszcze widzimy? Że to kropeczka nad J jest taka luźna. Czyli musimy wejść w edycję. Klikamy dwa razy. A, przepraszam, jednej rzeczy nie zrobiłam jeszcze. Konwertujemy to na linię. Na punkty, linię. I klikamy dwa razy. No, jak ja to lubię. O. I zaznaczamy sobie cały ten obrys. Właśnie nieraz to nie chcę przejść. I lekko sobie nakładamy, dosłownie, żeby nachodziło minimalnie. No i patrzymy, czy każdy element jest ze sobą połączony. I co widzimy? K nie jest połączone. Co zrobić w tym momencie? Ja to robię jeszcze w ten sposób, że wybieram sobie elipsę. I oczywiście elipsę nam gdzieś wyrzuciło daleko. I sobie ją zmniejszam do tej, że tak powiem, kropeczki w cudzysłowie. I teraz sobie to wszystko, tak jak w poprzednich elementach, scalam. I mamy wszystko ładnie połączone. To jest jeden element. I teraz jeszcze babci.
I również zmniejszam odległość między elementami, tak żeby na siebie nachodziły. Ta sama czcionka. Konwertuję na tę linię i scalam. I oczywiście też jest kropeczka, ale tutaj ją dostosujemy tak, żeby będzie, że tak powiem, nachodzić na J i będzie się trzymać. Powiększamy nasz napis, dostosowując do potrzeb, tak żeby tak około w dwóch, trzech elementach nachodziło na te serduszko zewnętrzne i nachodzi nam kropeczką, konturami od K i tutaj tym elementem górnym. Babci też powiększamy i układamy tak, by również nachodziło na element. I nachodzi nam I, nachodzi nam B w dwóch miejscach i kropeczka. Kropeczkę minimalnie musimy przesunąć, ale zrobimy to w ten sposób. O, B nachodzi i co robimy dalej? Ponownie scalamy. I mamy napis kochanej babci, który się utrzyma właśnie na kartce, na tej ażurowej. I żeby pokazać, uwidocznić to bardziej, wszystkie elementy, które zostaną, wybieramy sobie Może się właśnie mulić program, że tak powiem, ścinać go, gdyż jest tu bardzo dużo elementów wyciętych. W każdym pliku właśnie, gdzie jest dużo warstw, dużo elementów, będzie właśnie tak się dziać, chyba że macie superkomputer. No i proszę. Gotowe. Cały ten element niebieski zostaje nam jako baza kartki. Można oczywiście zostawić serce niewycięte i po prostu dać mniejsze z przestrzenną opcją. Ale to też fajnie będzie wyglądać, jak podłoży się na przykład srebrną kartkę czy taką ombrę. Także to tyle. Wydaje się takie trudne, ale jeżeli obejrzycie ten filmik, to gwarantuję, że krok po kroku zrobicie to. Można każdy wzór wykorzystać z programu, ułożyć go odpowiednio. Serduszka, trefle, piki, nawet z tych głupich, że tak powiem, kropelek zrobić kwiatka. Można wykorzystać wszelkie, że tak powiem, tu mamy naprawdę fajne wzory do ramek. Można nawet wykorzystać listek jako takie przepasanie kartki po prostu zamiast takich pojedynczych po prostu zrobić gdzieś po boku góra, dół i jakieś kwiatki powycinać, coś dodać. Jest masa opcji. Można zrobić po prostu same takie misie po kolei, tak rzędowo ustawione. Jest mniej pracy nad tym. Także to tyle. Mam nadzieję, że tutorial się podobał i wyjaśniłam, jak wykonać taką bazę do kartki. To miłego wieczoru życzę.